Pokazaliśmy dzisiaj w Parlamencie Europejskim znakomity i poruszający film pani Anity Gargas Anatomia Upadku. Film zrobił ogromne wrażenie na obecnych widzach z Polski, ale także z innych krajów, polityków i dziennikarzy. I ogólne wrażenie, z jakim wychodzimy, jest takie, że ten problem trzeba drążyć, że konieczne jest wsparcie międzynarodowe i że to jest obowiązek nas wszystkich, dziennikarzy i polityków, aby uczulać międzynarodową opinię publiczną na coś, co w naszej powszechnej opinii jest absolutnym skandalem. Śledztwo, które prowadzono po Smoleńsku w Polsce, to jest łamanie wszystkich najbardziej elementarnych standardów obowiązujących w krajach cywilizowanych. I tego nie wolno zapomnieć.
Kropla drąży skałę nie siłą, lecz częstym padaniem. Z tego założenia wyszliśmy, organizując kolejną europejską premierę filmu o Smoleńsku, tym razem dokument Anity Gargas, kolejny jej film, niesłychanie wa- ważny, bardzo faktograficzny. To jest dokument szczególnie istotny, jest pokazany w Brukseli, gdy jest obserwowany przez przedstawicieli różnych ambasad, także rosyjskiej, jak się okazuje, gdy przychodzą urzędnicy z Komisji Europejskiej czy Rady Unii, gdy potem z tego filmu są pisane raporty do ludzi, którzy są istotnymi osobami w Unii czy w najważniejszych państwach członkowskich Unii. A i tego typu i filmy, i public hearings, czyli publiczne wysłuchania służą temu, aby no, w trudnej sytuacji, gdy duża część Europy Zachodniej chce kolaborować z Rosją, mając z tego korzyści ekonomiczne, mimo tego chcemy mówić cierpliwie o Smoleńsku, pokazywać prawdę i takie filmy jak Anity Gargas, Jany Michowski, Majki Dłużewskiej temu służą.